Cześć, witajcie, ja jestem Sir_Fresh, a to są... Co to są? Dokładnie chciałem was poinformować o tym, że już wróciłem z moich 10 dni wakacji. Tak więc teraz, myślę, będziemy mogli wrócić, właściwie ja będę mógł wrócić do tego, co lubię, czyli do nagrywania. I też przy okazji powiem parę informacji dotyczących filmików. A więc pierwszy film po tej 10-dniowej przerwie ukaże się dopiero za 3 dni. Muszę parę ważnych spraw załatwić dopiero za 3 dni, tak. Też jedna rzecz odnośnie Minecrafta. No na razie nie będę go nagrywał, no na razie nie mogę go nagrywać. Jak coś tam poustawiam, nie będę wam do końca tego tłumaczył, ale na razie Minecrafta nie będzie. Przez jakieś, no nie wiem, 2 tygodnie, może trochę krócej, ale raczej go przez te 2 tygodnie nie będzie. Jak coś wymyślę, bo tam mam mały problem, to Minecraft wróci. Na razie będzie tylko Pazur, Rayman i tam jeszcze mogą dołączyć jakieś nowe serie. Teraz akurat zapomniałem, czy nie ma jakiejś nowej, czy co nakręcałem, nie wiem, zapomniałem. Akurat, bo wczoraj wróciłem i wszystko tak muszę jeszcze sobie przyzwyczaić się tak wcześniej, bo po prostu parę rzeczy mi się pozapominało. No, tak więc jestem i żegnam się z wami. Tak więc czekajcie, za 3 dni będzie może już coś. Tak więc ja jestem Sir_Fresh, kończę. Na razie, do następnego odcinka czegoś tam. Cześć. Aha, bo zapomniałem jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie w tych ostatnich informacjach, można tak nazwać, tam gdzie pisał wyjeżdżam, taki obrazek był, to chciałem was przeprosić, bo tam strasznie coś huczy. Tak, no nieprzyjemnie się słuchało tego. Sorry za to, o, i już tego nie będzie. No tak, więc sorry za to, że tam tak nieprzyjemnie się oglądało, za ten szum. Sorry i cześć.